Marcin, bardzo ważne i potrzebne zwycięstwo. Udowodniliście, że wciąż możecie grać o te najwyższe cele w grupie spadkowej.
No tak, no. W grupie spadkowej jedynym w zasadzie celem jest utrzymanie. Szkoda, że trochę wcześniej zaczęliśmy tak punktować, bo wtedy byśmy mieli duże szanse, żeby być w tej pierwszej ósemce, no ale niestety tak się nie stało. Teraz punktujemy w drugiej i jeżeli podtrzymamy pasę, to dosyć szybko możemy zapewnić sobie utrzymanie i spokój.
Czy Denis Rakels jest piłkarzem, z którym rozumiesz się najlepiej na boisku?
Na boisku i poza boiskiem też. <laughs> Rozumiem się bardzo dobrze, także zresztą to chyba widać, że dobrze się dogadujemy. Zresztą nie tylko z nim. Dzisiaj zagrał Mateusz Cetnarski pierwszy raz, praktycznie od pierwszej minuty w tym sezonie i też od razu było widać, że ta współpraca się układa. Cała praktycznie ta czwórka plus, nie no, ogólnie dobrze się rozumiemy.
Chyba nie przesadzę, jeśli powiem, że mogliście ten mecz zakończyć wynikiem nawet 6-0.
No tak. Gdy już było 3-0, Górnik no, musiał się otworzyć, co stworzyło nam szansę na wyprowadzanie kontrataków. Szkoda, że nie zakończyły się bramkami. Troszkę zabrakło albo ostatniego podania dokładnego, bądź też już przy 3-0 chyba każdy chciał strzelać bramki i nie dostrzegaliśmy partnerów i każdy gdzieś tam próbował, te strzały były niecelne. I niestety nie udało się wygrać więcej, chociaż 3-0 to i tak dobry wynik na wyjeździe.